Blame it on the night.
Siemaneczko, z tej strony Karrel, to jest The Forest, jest to trzeci odcinek już tej rozgrywki. Jak możecie zauważyć, tu się dużo, dużo pozmieniało. Wybaczcie, może początkowo lagować zawsze, bo... Ach, fuck, nie to. O, to zjedzenie jest. Dobra, najedlimy się. Dobra. Tu się jeszcze napoimy. No, zaraz wam wszystko opowiem, co się pozmieniało. Po pierwsze, to nie jest poprzednia rozgrywka, to jest ta, którą powiedziałem, że wcześniej sobie zacząłem. Sobie takie rampy porobiłem. Ono się robi z patyka, czaszki i z żywicy. I one cały czas się palą. Tu mam właśnie te zbiorniki na wodę. 5 żółwi musiałem poświęcić. 5, myślałem, że mam skorupę, to bym powiedział 6. O, to jest krótkofalówka. Można się komunikować przez to z innymi graczami, że tak powiem, jak się gra w koopie. Tu się suszy nasze jedzenie, że tak powiem, rybki. Nauczyłem się rybki łowić. Czy właściwie włócznią. Tak. Tu zrobiłem sobie chatkę. Kosztowała mi ona dosłownie trochę gry, bo sporo, ale to sporo, jak to się mówi, bali drewna trzeba było przynieść. Tu mam składowisko na bale drewna, na patyki. Zostawimy sobie ten, co mamy, na kamienie. Chociaż kamienie akurat nie jest aż tak potrzebne, ale zostawiłem. Tu mamy wszędzie gdzieś te pochodnie takie porobione. Tu mam tratwę oraz wózek do przenoszenia logów drewna. O, szybko do góry, do góry, do góry. Czasami dziwnie pływa. I te łódki się strasznie bugują. Ostatnio znalazłem fajny sposób, zaraz wam pokażę. Na szybsze płynięcie. Czekajcie. O, na przykład tak. I się biegnie. O, teraz nie, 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 nie. Nie przewróć się, nie przewróć się tylko. O, nie, kurde. <laughs> Dobra, później się pobawię z tym, żeby to odwrócić z powrotem. No nic. Łódka tak na razie się mi nie przyda, bo nie mam pojęcia, co wybudować teraz, a poza tym wpław to jest o dziwo, płynie się szybciej niż tam na łódkę. Tam gdzieś mniej więcej mamy samolot i w tym odcinku, nie wiem, właściwie poszedłbym, zaraz wam co pokażę. Zdobyłem coś takiego. O. I chciałbym, powiem to, że to znaleźć, ale nie mam w ogóle zielonego pojęcia, gdzie mógłbym tego szukać. Dlatego raczej to na mnie się nie uda. Ale za to, nie wiem, może uda nam się znaleźć gdzieś jakieś inne, powiedzmy, nie tyle co, no te zdjęcia przede wszystkim, tak? Tutaj w tym, że tak powiem, odcinku nie, znaczy na tym serwie nie odnajdywałem jeszcze łodzi. Więc ja bym poszedł po prostu do tej łodzi i może po drodze coś byśmy ciekawego znaleźli.
Tam jest takie drzewo też przy tej łodzi, to może pokażę, bo mam ładunki wybuchowe. 4 sztuki. Te zwierzęta czasami się bugują. Próbują mi przeszkadzać w nagrywaniu. I najśmieszniejsze jest to, że jak się to po cichu robi, to to jeszcze bardziej rozprasza niż jak się to normalnie na głos robi. Tu mamy pozostałości po jakiejś wiosce tych kabanosów. Liny są, ale ja mam chyba już 4 liny w eku, no i nie mogę więcej lin brać. No niestety. Chyba że będę mógł coś zrobić. Raz, dwa. Pouch, a jak dodam to, to będę mógł zrobić właśnie river. To nie, zabieramy i zrobimy to. I tu z tego co się pamiętam możemy do tego wkładać rośliny typu jak to się mówiło? O, te na przykład jagody można, tak? Bo właśnie zjadłem i nie dosyć, że mnie potruło, to czemu tego nie chcę złapać? O, no i tylko jest. Wydawało mi się, że można do tego pakować te rzeczy. Albo to były, nie wiem. O, gdzie to jest to w ogóle teraz? Nie wiem, wiem, że mam 5 lizard skinów, o tutaj jest. Berry jest. Aha, można używać. Dobra, trzeba by w rękę pewnie wziąć. Mamy zęby. Chciałem zrobić coś jakby z czaszek taką broń. Ona jest bardzo dobra. Właściwie mogę to chyba zrobić teraz nawet. Potrzebujemy czaszki przede wszystkim. I kija. Dobra, i teraz jak damy to chyba i to, i zęby, o, zęby, możemy ulepszać. I widzicie? Tu dodajemy te zęby, przyklejamy, że tak powiem, którym się obraca. Mamy dużo tej żywicy, więc o, nie mamy po prostu więcej już tego. Widzicie te zęby wszystkie na tym? <laughs> Fajnie to wygląda. Żywicę mamy, ale nie mieliśmy już zębów więcej, więc będziemy musieli poszukać tych kanibali. O! O takie miejsce się szuka. A, tu kamień jest. No to dobra, mamy O nie, uciekamy, uciekamy. Wybucha. O, od razu drzewa zwala, fajnie. Widzicie, co to jest? O! To mnie najbardziej cieszy. Old Gun Part 1 na 8. Więc jest 8 takich części. To niestety nie było top foto, z tego co się orientuję. Chociaż może... Nie, to nie jest na pewno to miejsce. To jest gdzieś indziej. Więc my najprawdopodobniej w dzisiejszym znajdziemy 3 części. O ile znajdę, że tak powiem, drogę do statku, nie? Bo wiem, gdzie są po prostu dwie kolejne, bo to się chyba, tak jak mówiłem, nie jest randomowe, tylko jest w tych samych stałych miejscach. No niestety gram dalej sam. Z osobą, z którą miałem grać, przyjechała do Polski. Więc no nie ma ze sobą sprzętu swojego, więc nawet jakbyśmy się widzieli, a no niestety nie będziemy się widzieć, to nie będę mógł sobie zagrać z tą osobą. Właściwie z Draosem, o tak go będę nazywał. Czy tam Damian, bo to też się nie obrazi. O, cisza, cisza. Sapanie. Będziemy musieli tak, że tak powiem, przygotować się do... Znaczy na taką możliwość, że będziemy musieli przespać się. Więc dobrze by było wiedzieć, ile jakich rzeczy potrzebujemy na schron. Liście i patyki, dobra, to nie jest trudne do zdobycia. 10 patyków, zwłaszcza że 10 patyków właśnie możemy mieć zawsze ze sobą, więc te 4 to nie jest dużo. Znaczy jak podejdę do takiego drzewka, no już mam dwa, kolejne dwa, czy nawet biegając po ziemi znajdujemy patyki, które wykorzystujemy później w budowie, nie? Może się uda teraz coś dojrzeć? O, jest statek. Więc tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy mieli dwa do odebrania. Znaczy jeszcze dwie części pistoletu. Kiedyś myślałem, że to tu koło tego gdzieś drzewa coś będzie, ale no niestety to nigdzie tego nie widać. Tam coś jest. Tam jest moja... Dziwne. To jest aż tam? To ja przeszedłem tak jakby pół wyspy teraz. No to fajnie. Fajnie, że to jest chociaż się pokazuje, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Że w którą stronę mogę iść. Wiem, że można jakoś te znaczniki jeszcze stawiać, ale no tego niestety nie umiem. <clears throat> <clears throat> Masakra w ogóle. Tak w ogóle to chciałem wszystkim serdecznie życzyć szczęśliwego nowego roku. Jeszcze na koniec się pożegnam tak, żeby było miło, wiecie, o co chodzi. Dobra, spróbujemy dopłynąć. Żółwiki, wow. Niestety, na całe szczęście, że już nie potrzebujemy waszych skorup, mamy 5 i o ile będzie tylko deszcz padał, to będziemy mieli zawsze pod dostatkiem świeżą wodę pitną. Tylko nie wiem, czy ona nie wyparowuje przypadkiem, ta woda. Beka, bo on wcale nie... No może dobra, może troszkę przyspieszę. Hop. To już pamiętajmy, że widzieliśmy wszystko w zeszłym, jak tak by powiedzieć, podejściu gry. Znaczy w tamtym podejściu, poprzednim. Więc tu ja tylko wbiegam i biorę rzeczy, które potrzebuję. Cassette player jest bardzo fajny, bo można, mówiłem, można sobie muzykę puszczać z tego. Rafy kolorowe, tak? Czy... <laughs> Nie wiem. Rafa kolorowa? Koralowa. O, koralowa właśnie, koral. Sorry. Są lody koral, z tego co pamiętam. Dobra, to tam mamy, przy tamtym drzewie mamy, powinno być przynajmniej, tak? Jedna z kolejnych części broni. Tu mamy dwa rekinki. Ciekawe pytanie, co ich tylko zabiło. Komputer jak niszczymy, mamy części z których można później bombę robić, tylko no niestety, o ile pieniądze się znajduje, tak? Bo do tamtych potrzeba, że tak powiem, monet. A o ile banknoty łatwo znaleźć, to no niestety monet jeszcze w tej grze nie udało mi się znaleźć. A to trochę dziwne, bo powinno być, że tak powiem, monety łatwiej niż papierowe. O, burza. Zastanawiam się tylko, czy można być taka, doprowadzić do takiej sytuacji, że piorun może kogoś uderzyć. Myślałem, że to ten tam ludzie są, a to krzaczek był. Nie wiem, gra wydaje mi się, że jest... No wiem, że to jest cały czas alfa, ale ona nie jest optymalizowana jeszcze dość dobrze, bo mówię, grałem na maksymalnych, teraz zmieniłem na medium oczywiście, bo żeby po prostu płynnie chodziło. Ona się bardziej wiesza niż na maksymalnych. Więc mówię, no niestety. Can't more meds. Czy ja potrzebuję medycyny? Dobra, zjemy sobie, bo nam nie szkoda. Snaki, wodę wypijemy. O, żółwiki. Idźcie składać jaja. Będę jadł wasze dzieci. Ha, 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 ha. Nie, żartuję. I jak będę potrzebował jedzenia, to tak czy siak będę starał się nie zabijać.
O, to mogę pić chyba nawet. Albo mi się wydawało. O. No co jest? Czemu nie mogę wskoczyć? Wydawało mi się, że kiedyś mi się udało tam wejść tędy. Czy tam tą drogą. O, no dawaj. Dobra, trudno. Musimy się cofnąć. <laughs> Jak zwykle. Co by tu jeszcze mógłbym powiedzieć? O, w ogóle sytuacja z dzisiejszego dnia. Wstaję oczywiście rano. Przed 11. <laughs> Nie, ogólnie poszedłem bardzo późno spać, o 4 gdzieś. No i wstaję właśnie rano o 10. Dla mnie rano o 10. O, zmęczenie doskwiera. Cały czas się rozglądam, czy nie ma nigdzie tych kanibali. Bo na tym save'ie to nie jest. No nie. O, pióra łapię, bo chciałbym sobie zrobić w końcu łuk. Właściwie chyba mógłbym nawet. Nie. Crafted bow, tak? Jeszcze lina jedna? Nie, zabieramy linę. Crafted bow, o, mamy właśnie. Nie można ulepszyć, ale strzały można zrobić. No mamy łuk. A strzały jak się robi? Arrow. Nie to, tylko... O, jest. 4, 5. I mamy 10 strzał na przykład. Tylko z łuku się strasznie dziwnie strzela. Nie mówię, że nie można, bo idzie. Ale tak trochę dziwniej. O, spróbujemy teraz. Equip. Czemu nie mogę nic teraz zrobić? Jakieś bugi, widzicie? Co za bugi. W tej grze czasami bywają. Nie mówcie, że nie będę musiał wyłączyć i na nowo włączyć, bo... Lol. Wiecie co, ja zrobię coś takiego, że skoczę sobie zapisać fuck. Do jachtu skoczę. Zapiszemy grę i ją wczytam na nowo. No bo sorry, ale sami widzicie, co się stało.
No chyba, że teraz mogę już. Spróbujemy. Ja teraz braję czasami, że on płynie i potrafi zapalniczkę wyciągnąć. O, jest, można. Można? Tak, można. Cholera. Ech. No niestety, tak bywa. Człowiek chce dobrze, ale tak zwykle wszystko pod górkę. Patrzę, podpatrzę sobie ile już gramy, 15 minut. Chciałbym to przyspieszyć. Niewątpliwie, że usunę momencik. Piłki tenisowe. O, flara, flara. Dobra, flarę to jestem skłonny się zatrzymać i ją podnieść. Przydają się naprawdę w ciemnych pomieszczeniach, nie? W sensie w jaskiniach przede wszystkim. I tak w pierwszym odcinku wiem, że za dużo, dwa razy chyba powiedziałem eksploatować jaskinię, a chodziło mi o eksplorację, nie? Wybaczcie. Taki błąd. Czasami się zdarza. Ale to nie tak, że nie wiedziałem co powiedzieć, tylko po prostu no <laughs> pomyliłem słowa, tak? No zdarza się czasami. Zwłaszcza jak są dość podobne do siebie. Tam widzieliście jednego z kabanosów. Na razie nie powinien nam, że tak powiem, do nas podejść. Jeszcze próbujemy zniszczyć mu... Właśnie, miałem wypróbować to. No i nie wiem, w końcu nie działało. No trudno. Będę potrzebował dynamit. Uuu, jest fajnie. Lubię dynamit. Także jest zabawny, powiem wam szczerze. Kurde, muszą strzelać. No i właśnie. Jeśli nie musicie strzelać, to nie strzelajcie, bo u was, że tak powiem, w mieście i tak będą strzelać. A szkoda bardzo mi zwierzaków, które męczą się później przez to. Nie mówię, że wcześniej nie strzelałem, bo strzelałem. Mamy drugą część. Old Gun Part, fajnie. I kulki, 5 amunicji, super. Bardzo mnie to cieszy. I jeszcze na którejś z tych dwóch wysp tam są, jest kolejna część. Też na niej sobie popłyniemy. A, i to w końcu miałem mówić i tak zwlekam, zwlekam. Wstałem o tej 10, <laughs> znaczy przed tą 11. I stwierdziliśmy, że no trzeba będzie pójść do sklepu, bo wiecie, no jutro wszystko pozamykane, kolejne święta, jak nazwijmy to tak, nie? No i kulturalnie wchodzimy do Lidla, <laughs> a tam pół godziny kolejka. Dosłownie się staliśmy pół godziny w kolejce, jak nie lepiej.
No ale szczęście się doczekaliśmy. Dobra, płyniemy. Fajnie, że on też potrafi podskakiwać w tej wodzie. To jest zabawne, naprawdę. A, nie można... Całe szczęście, że nie można ekwipunku wyciągać w wodzie. Takie trochę bardziej realizmu dają, ale o, zobaczcie. O, teraz mu nie wyszło. O. <laughs> Fale sami zamakają. Bo normalnie to potrafi zapalić tą zapalniczkę i płynąć jedną ręką w tej wodzie. Trochę zabawne. I właśnie z Draosem zaczęliśmy się budować tu na jednej z tych dwóch wysp. Taką dużą platformę zrobiliśmy, nie to co tam moja ta chałupka, którą postawiłem po prostu. Tak żeby była. A taką dość sporą, nie? O, jestem zmęczony. Odpoczniemy trochę. Żeby szybciej płynął. Co? O, tęcza. Over the rainbow. O, powoli się zmierzch zbliża. Mam nadzieję, że tak czy siak dobiegnę sobie do statku i w statku przekimam. Więc z tym nie będę miał problemu. Tak jak mówię, no nagrywam teraz tego Foresta, fakt nie musiałem, ale no miałem ochotę i przede wszystkim miałem trochę czasu na to. No te tęcze ładnie wyglądają. <laughs> Takie żywe, mocne kolory, nie? I do słońca prosto. Z tego co pamiętam, to zawsze było tak, że ona tak gdzieś obok słońca, nie do słońca szła, ale no trudno. Możemy mieć wszystkiego idealnie zrobionego. Ciekawe, czy na dnie można coś podnosić. O, coś znalazłem. Oyster. Ciekawe, co to jest. Może muszle. O, tego nie wiedziałem. Może się bawimy w nurków. <laughs> Następnym razem. Nie wiem, czy <laughs> na dobrą wyspę płynę w ogóle, szczerze. Ale to mi wydaje mi się tak za bardzo oddalone. Najgorsze jest to, że mijam te 20 minut, które miało być takim maksimum w nagrywaniu. Daj, dajesz, dajesz. To może być jeszcze tamta wyspa. Bo serio, ta wydaje mi się trochę za bardzo oddalona. Chociaż nie, dobra, to będzie tu. Chyba.
Szukamy, szukamy. I teraz zobaczmy, co ten oyster, który zdobyłem, co to było. I przede wszystkim, gdzie to może być. To nie tu, nie tu, o. Rough Fresh, no. Ostrygi. Fajnie. Nie wiedziałem, że można. Czy to jest tu? Wielce prawdopodobne, że to będzie tu. Kamyczki, kamyczki. Szukamy takiego miejsca, gdzie można by było je wysadzić. Albo to są tamte dwie wyspy, tak. To jest za blisko. Uuu, ciekawe, czy mi się uda dotrzeć do niej przed zmrokiem. Ale lądem na pewno byłoby szybciej. Dobra, ja po prostu wytnę ten momencik. Jak będę sobie płynął. No bo niestety nie dzieje się nic ciekawego. Chyba że mnie rekin zaatakuje. Chociaż z tego co zauważyłem, to nie ma rekinów. Szybciej, szybciej, bo zamarzamy. Widać, jak się ekran zwęża. Szybko, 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 szybko. Zrobimy chociaż ognisko. O. Powiedz, że to nie tu, to się zdenerwuję. O! Przynajmniej znaleźliśmy. Więc nie jest tak źle. Uuu. Kolejna część. Mamy już 9 amunicji i 3 części. Tu nie widać jednej jakiejś. Jest trzecia. Flintlock Pistol. Bardzo fajnie, chciałbym znaleźć i go złożyć. Na pewno by mi dał, że tak powiem. No takie większe, jakby to powiedzieć, poczucie bezpieczeństwa. Wiecie co, ja schowam tam przynajmniej <laughs> ten dynamit, bo boję się, że on ten dynamit zapali, nie? Nogę. Tu mamy kawałek mięsa chyba. Tak, mamy kawałki mięsa, daliśmy jakieś. O, jeszcze wam pokażę tą muzyczkę.
Impreza przy ognisku. Mamy nawet alkohol, o. Uuu. Sylwestrowej nocy, szczęśliwego nowego roku. Uuu. Patrzcie nawet. Będę taki... O fuck, nie podpaliłem. Ej. O jest. To inaczej zrobimy. Fajerwerki. Uhu. No. To tak jak powtarzałem, jeśli nie musicie, to postarajcie się nie drażnić tych zwierzątek, bo one się bardzo, bardzo będą bały. To po pierwsze. Ale no mówię, no jeśli nie macie wokół, to śmiało strzelać, bo można. Po to jest, że raz do roku się to robi. Ale mówię, no starajmy się ograniczyć. Ja kulturalnie zapalę sobie po prostu sztuczne ognie, te takie, wiecie, ciche, które nie ten, nic nie robią. Ale muzyczki spoko mają tu, muszę przyznać. Kulturalnie mówię, to jest sztuczne ognie sobie zapalę. Mówię, tutaj odpaliłem i też jedną cichą racę, fajerwerkę. Te hukowe, no, dają efekt, ale no, tak jak mówię, można czasami... A, nie trafiłem. Można czasami po prostu się powstrzymać od tego. Tak więc jeszcze raz, szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że będziecie mnie dalej oglądać. O, nogę można usmażyć, widzicie? Ciekawe, jak będzie smakować. Nie żartuję, nie zjem jej. Nie jestem kabanosem. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już będzie na nowy rok, w roku 2017. No. A więc zdrowia, szczęścia, pomyślności i zdrowych kości. Haha. <laughs> Na razie, do zobaczenia.